Czy słyszałeś już o niesamowitej przepowiedni, która może właśnie się spełniać na naszych oczach? Niedawno w Polsce wydarzyło się coś szokującego, co ponownie zwróciło uwagę na przepowiednię Ojca Pio i to, co się dzieje, jest po prostu niepokojące. Wpływ tego zdarzenia był tak ogromny, że tysiące ludzi zaczęło się niepokoić i zastanawiać, co może wydarzyć się dalej. A oznaki są wyraźne, wszystko wskazuje na to, że ta przepowiednia może się spełnić znacznie wcześniej, niż się spodziewaliśmy. W ciągu swojego życia ojciec Pio podzielił się wieloma przepowiedniami, niektóre z nich zostały zapisane, a inne przekazywano ustnie z pokolenia na pokolenie. Jednym z najbardziej imponujących proroctw jest zapowiedź 3 dni ciemności, wydarzenia, które według niedawnych znaków może być bliżej, niż nam się wydaje. Zostawił jasne wskazówki, jak powinniśmy się przygotować i jak postępować w tym okresie. W tym filmie zrozumiesz prawdziwe znaczenie tej przepowiedni oraz dowiesz się, jak niedawne wydarzenie w Polsce może być oznaką, że proroctwo wkrótce się spełni. Wiedza o tym, co robić, może być kluczowa, aby przejść przez ten czas bezpiecznie. Ale co sprawia, że ta przepowiednia jest tak przerażająca? Poznajmy szczegóły tej niepokojącej wiadomości, która przykuwa uwagę ludzi na całym świecie. Jeśli masz wiarę w Boga i Jezusa Chrystusa, zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić żadnego materiału. Francesco Forgione, znany jako Ojciec Pio, urodził się 25 maja 1887 roku w Pietrelcinie, spokojnym miasteczku we Włoszech. Wychowywany w głębokiej religijnej atmosferze, jego rodzina, mimo że skromna i zajmująca się rolnictwem, zawsze wspierała jego duchową drogę. Od najmłodszych lat Francesco przejawiał głębokie zainteresowanie religijnym życiem, spędzając godziny na modlitwie i studiowaniu Pism Świętych. Jego powołanie do kapłaństwa było oczywiste dla wszystkich, którzy go znali. Mając zaledwie 15 lat, wstąpił do zakonu kapucynów, odłamu franciszkanów poświęconego prostemu życiu i służbie. To właśnie w tym okresie wybrał imię Pio na cześć papieża świętego Piusa I. Pomimo poważnych problemów zdrowotnych, które niemal uniemożliwiły mu realizację powołania, jego niezachwiana wiara utrzymała go na duchowej ścieże. Podziel się w komentarzach, czy słyszałeś już o ojcu Pio i co myślisz o jego przepowiedniach. 10 sierpnia 1910 roku został wyświęcony na kapłana w katedrze w Benevento.
Nawet po święceniach jego słabe zdrowie zwolniło go z niektórych obowiązków, pozwalając na większe skupienie się na modlitwie i refleksji. Po tym okresie przenosił się między wieloma klasztorami, aż osiedlił się w San Giovanni Rotondo, gdzie pozostał do końca życia. To miejsce stało się centrum jego działalności religijnych, przyciągając wiernych z różnych zakątków świata, w tym liczne rzesze pielgrzymów z Polski. Jednym z najważniejszych wydarzeń w jego życiu było otrzymanie stygmatów podczas modlitwy w kaplicy klasztornej w roku 1918. Te znaki, odpowiadające ranom Chrystusa, pozostawały na jego ciele przez 50 lat, przyciągając uwagę lekarzy i wzmacniając jego reputację jako człowieka głębokiej świętości. Ojciec Pio był znany nie tylko z powodu stygmatów. Posiadał niezwykłe dary, takie jak przewidywanie przyszłych wydarzeń, dokonywanie cudownych uzdrowień oraz zdolność czytania myśli ludzi podczas spowiedzi. Jego hojność i zaangażowanie w pomoc innym przyciągały tysiące wiernych, również z Polski, szukających jego rady i wsparcia. Przepowiednia o 3 dniach ciemności to potężne ostrzeżenie, którego nie można lekceważyć. Każdego dnia nowe znaki zdają się wskazywać, że jesteśmy coraz bliżej niezwykłego wydarzenia. Bądź czujny i przygotuj się, aby zrozumieć, co nas czeka. Pomimo wielu dochodzeń i sceptycyzmu ze strony niektórych członków Kościoła, sława świętości Ojca Pio rosła z biegiem lat. Odszedł 23 września 1968 roku, pozostawiając po sobie dziedzictwo pełne wiary, cudów i inspiracji dla niezliczonych wiernych. Jego życie było pełne wyzwań, ale także niezachwianej więzi z Bogiem oraz nieustannego zaangażowania w pomoc potrzebującym. W roku 2002 został oficjalnie kanonizowany przez papieża Jana Pawła II, a San Giovanni Rotondo do dziś przyciąga tysiące pielgrzymów pragnących oddać mu hołd i znaleźć duchowy komfort. Ojciec Pio pozostaje jedną z najbardziej fascynujących postaci współczesnej historii, zwłaszcza ze względu na swoje proroctwa i głębokie przesłania. Jednym z najbardziej zagadkowych jest przepowiednia o 3 dniach ciemności, wydarzeniu, które według niego będzie wielką próbą dla ludzkości. To ostrzeżenie wzbudziło ogromne zainteresowanie i doprowadziło do niezliczonych pytań o to, co naprawdę wydarzy się w tym okresie. Ojciec Pio twierdził, że całkowita ciemność ogarnie planetę, przynosząc moment refleksji i prawdopodobnie poważnych trudności. Tajemnica tej przepowiedni skłania wielu do zastanowienia się, jak powinniśmy się przygotować. Czy będzie to czas duchowego oczyszczenia, czy może próba o niewyskali?
Zrozumienie tych objawień i kontekstu, w jakim zostały przekazane, może być kluczowe w radzeniu sobie z niepewnością. To naturalne, że strach i wątpliwości towarzyszą tak silnemu ostrzeżeniu, ale najrozsądniejszym podejściem jest pozostanie czujnym, przygotowanym i pełnym wiary. Ojciec Pio, w liście wysłanym do Komisji Heraldów Watykańskich, potwierdził, że jego wizje były bezpośrednim przesłaniem od Pana. W tej korespondencji opisuje swoją duchową drogę i otrzymane łaski, w tym dar stygmatów. W swoich słowach podzielił się boskim przesłaniem. Mój synu, z niecierpliwością czekałem na ten moment, aby objawić ci wielką miłość, która przepełnia moje serce. Módl się i pokutuj w moim imieniu. Zachęcaj innych do czynienia tego samego, ponieważ zbliża się czas, w którym nawiedzę tych, którzy wzgardzili moim miłosierdziem. Trwajcie w modlitwie, aby przeciwnik was nie opanował. Powiedz mojemu ludowi, aby zawsze był czujny, gdyż mój sąd nadejdzie niespodziewanie i nikt nie ucieknie przed moim zasięgiem. Odnajdę wszystkich, jednak sprawiedliwi otrzymają moją ochronę. Obserwujcie słońce, księżyc i gwiazdy. Kiedy zauważycie, że ich zachowanie jest niezwykłe, wiedzcie, że czas jest bliski. Trwajcie w modlitwie, dopóki anioł zagłady nie przejdzie obok waszych domostw. Módlcie się, aby te dni zostały skrócone. Módlcie się, pokutujcie, bądźcie roztropni i wyważeni. Stawką jest los wielu. Ludzie biegną ku potępieniu z entuzjazmem, jakby szli na wielką ucztę lub świętowanie. Pomóżcie mi ratować duszę. Ciężar grzechów ludzkości już dawno przekroczył wszelkie granice. Dzień boskiej sprawiedliwości, pełen przerażających wydarzeń, jest bliżej, niż się wydaje, podczas gdy świat trwa w fałszywym poczuciu bezpieczeństwa. Kiedy nadejdzie sąd, będzie nagły jak błyskawica, a niegodziwi i zepsuci zostaną bezlitośnie unicestwieni, podobnie jak mieszkańcy Sodomy i Gomory. Mówię wam, zło tamtych czasów nie dorównuje temu, co obserwujemy dzisiaj. W nadchodzących trudnych czasach należy podjąć pewne środki ostrożności, aby zapewnić bezpieczeństwo fizyczne i duchowe. Należy koniecznie zamknąć i zasłonić drzwi oraz okna, aby uniknąć oglądania przerażających scen, które mogą wywołać panikę.
Ponadto zaleca się zapalenie poświęconej świecy, której światło nie tylko będzie świecić przez wiele dni, ale także będzie symbolem nadziei i duchowej ochrony. Modlitwa, zwłaszcza codzienne odmawianie różańca, staje się kluczowa, podobnie jak czytanie tekstów duchowych i praktykowanie aktów komunii duchowej oraz miłosierdzia. Te działania powinny być wykonywane z pokorą i autentycznym oddaniem, wznosząc ręce w modlitwie lub przyjmując postawę błagalną jako szczery apel o zbawienie dusz. W tym okresie niezwykle istotne jest pozostanie w domach i zapewnienie odpowiednich zapasów żywności, ponieważ konieczna będzie izolacja. Natura zareaguje z ogromną siłą, wywołując burzę ognia, która rozprzestrzeni strach i cierpienie na całym świecie. Jednak nawet w obliczu tak przerażających scen rozbrzmiewa przesłanie otuchy. Odwaga. Jestem z wami. Ta obietnica jest potężnym przypomnieniem, że bez względu na to, jak mroczne będą okoliczności, nikt nie będzie sam. Boskie prowadzenie i ochrona będą obecne dla tych, którzy zachowają wiarę. Boska opieka obejmuje również zwierzęta. Bóg, jako Stwórca i opiekun wszystkich istot, nakazuje opiekunom, aby przygotowali odpowiednie zapasy żywności dla swoich zwierząt. To przesłanie podkreśla znaczenie troski o wszystkie formy życia, podkreślając, że miłość i współczucie muszą przeważać nawet w czasach trudności. Własności wybranych otrzymają szczególną ochronę, zapewniając, że zwierzęta będą nadal otrzymywać pożywienie nawet po katastrofalnych wydarzeniach. Instrukcje są jasne. Nikt nie powinien wychodzić z domu, nawet po to, aby zająć się zwierzętami na zewnątrz, ponieważ takie działania mogą narazić życie na niebezpieczeństwo. Okna muszą być dokładnie zasłonięte, aby chronić mieszkańców przed boskim gniewem i zapobiec panice wywołanej widokiem zewnętrznego chaosu. Przesłanie jest jasne. Kluczowe jest zaufanie boskiej ochronie. Ci, którzy pozostaną wierni i będą przestrzegać wskazówek, znajdą bezpieczeństwo i nie ucierpią w wyniku tej próby. Nadchodzące wydarzenia są przerażające i imponujące, ukazując nieubłaganą furię natury. Wyobraźcie sobie huragany ognia wyłaniające się z chmur i niszczące ziemię, docierające do każdego zakątka świata. Te niszczycielskie zjawiska będą towarzyszyć innym klęskom żywiołowym, gwałtownym burzom, długotrwałym okresom złej pogody, niszczycielskim powodziom, ogłuszającym grzmotom i trzęsieniom ziemi o katastrofalnej skali.
Te klęski nie będą przemijające. Potrwają pełne 2 dni, przynosząc falę zniszczenia i chaosu na niespotykaną dotąd skalę. Punkt kulminacyjny nastąpi podczas zimnej nocy, kiedy z nieba spadnie deszcz ognia, zamieniając ciemność w przerażające widowisko. Te wydarzenia nie są przypadkowymi zdarzeniami, lecz wezwaniem do uświadomienia sobie, że Bóg rządzi wszystkim, co istnieje. Wielkość i wpływ tych zjawisk mają przypominać ludzkości, że nic nie jest poza boską kontrolą. Będzie to próba dla wszystkich, niezaprzeczalny znak boskiej suwerenności, wymagający szacunku i czci. Poprzez te wydarzenia oczekuje się, że ludzie przebudzą się na obecność Boga i głęboko zastanowią się nad swoją rolą w świecie i relacją ze Stwórcą. Dla tych, którzy mają wiarę i ufają przekazywanym przez wieki przesłaniom, istnieje obietnica ochrony. Wskazówki są jasne. Ci, którzy pozostaną w stanie łaski i zwrócą się o wstawiennictwo do Najświętszej Maryi Panny, zostaną otoczeni opieką. Żadne zło nie dotknie tych, którzy będą trwali w niezachwianej wierze w boską ochronę. Istnieją konkretne znaki i instrukcje, które pomogą się przygotować. Jednym z najbardziej oczywistych będzie niezwykle zimna noc. Towarzyszyć jej będą wyjące wiatry i grzmoty rozbrzmiewające po niebie. Gdy te znaki się pojawią, zaleca się, aby wszyscy pozostali w swoich domach, z drzwiami i oknami szczelnie zamkniętymi, unikając jakiegokolwiek kontaktu z otoczeniem. Nadszedł czas pokory i oddania. Ludzie powinni uklęknąć przed krucyfiksem, uznając swoje grzechy i prosząc o wstawiennictwo Najświętszej Maryi Panny. Podczas trzęsień ziemi, które będą częścią tych wydarzeń, kluczowe jest, aby nikt nie patrzył na zewnątrz, ponieważ manifestacja boskiej sprawiedliwości będzie wymagała szacunku i bojaźni. Ostrzeżenie jest jasne. Nie wolno bezpośrednio obserwować tych wydarzeń, ponieważ potęga boskiej obecności będzie przytłaczająca. Te wskazówki są kluczowe, aby wszyscy mogli stawić czoła wyzwaniom z pewnością, że znajdują się pod boską ochroną. Poważne potraktowanie tego ostrzeżenia jest niezbędne, a ci, którzy je zignorują, mogą ponieść surowe konsekwencje, w tym natychmiastową utratę życia. To ostrzeżenie wskazuje również na konkretne zagrożenie, wiatry niosące toksyczne gazy, które obejmą całą Ziemię. Ten apokaliptyczny scenariusz podkreśla nie tylko fizyczne zniszczenie, ale także duchowe przeznaczenie tych, którzy, nawet działając w dobrej wierze, nie przetrwają.
Będą oni uznani za męczenników i otrzymają obietnicę miejsca u boku Stwórcy. Choć chaos może wydawać się wszechobecny, a siły zła mogą sprawiać wrażenie triumfu, ich panowanie będzie krótkotrwałe, trwające dokładnie 3 noce. Po tym okresie ziemia zakołysze się po raz ostatni, gasząc ogień i przynosząc nowe świtanie. Kiedy ciemność ustąpi, świat nie będzie już taki sam. Rozpocznie się nowa era pokoju i transformacji. Podczas tego odrodzenia aniołowie zstąpią na ziemię jako boski posłańcy, szerząc trwałego ducha harmonii, który będzie odczuwalny we wszystkich narodach. Ta niebiańska interwencja oznaczy koniec udręk i początek wyjątkowej szansy dla ludzkości na nowy start, prowadzony przez boskie światło. Ci, którzy przetrwają tę próbę, poczują głęboką, odnowioną wdzięczność. To, co przeszli, ukształtuje ich dusze i serca, zapoczątkowując życie, w którym pokój stanie się normą, a miłosierdzie Boże będzie obecne w każdej chwili codzienności. Nadejdzie czas, kiedy miłość i sprawiedliwość Boża staną się bardziej oczywiste niż kiedykolwiek wcześniej, całkowicie zmieniając sposób, w jaki postrzegamy życie i wszystko wokół nas. Ten moment nie będzie tylko wspomnieniem, ale punktem zwrotnym w historii, pokazującym potęgę i sprawiedliwość Boga. Od stworzenia świata nigdy nie wydarzyło się nic tak wielkiego. Ta nowa era pokoju i odnowy pokaże, że Bóg jest w pełni kontrolą, dając wszystkim możliwość nowego początku, w którym ludzkość będzie mogła żyć z większą mądrością i miłością. Najbardziej zaskakujące jest to, że wiele osób, zwłaszcza w Polsce, wciąż jest rozproszonych i nie dostrzega potrzeby przygotowania się. Ludzie często ignorują ostrzeżenia dotyczące ważnych zmian. Jest to teraz jeszcze bardziej widoczne, gdy znaki trudnych czasów są wszędzie. Mimo to wielu ludzi nadal prowadzi swoje życie, jak gdyby nic się nie działo, nie zwracając uwagi na boskie ostrzeżenia. Jednak teraz przesłanie jest pilne. Sprawiedliwość Boża już działa, a czas sądu się rozpoczął. Boski gniew, który był zapowiadany przez wieki, wkrótce objawi się na całym świecie w ostateczny sposób. To ostrzeżenie nie jest nowe. Na przestrzeni dziejów Bóg wielokrotnie ostrzegał ludzkość przed błędnymi ścieżkami, którymi podążała. Wiele znaków zostało wysłanych, aby wskazać właściwą drogę i zapobiec wielkim katastrofom. Mimo to te ostrzeżenia były wielokrotnie ignorowane, przynosząc cierpienie i ból. Teraz ostrzeżenie jest głośniejsze niż kiedykolwiek. Nadszedł czas, aby przygotować się na to, co nadchodzi. Nie ma już czasu na wątpliwości i rozpraszanie się.
Ważne jest, aby wzmocnić swoją wiarę i przygotować się duchowo, ponieważ nadchodzące wyzwania będą trudne i wymagać będą odwagi. To jest moment refleksji, nauki z poprzednich ostrzeżeń i działania z mądrością. Kiedy ciemność spowije świat, przestrzeganie wskazówek będzie kluczowe. Nikt nie powinien wychodzić z domu ani wyglądać przez okna, ponieważ zagrożenia będą ogromne. Ta ciemność potrwa 3 pełne dni, czyniąc sytuację jeszcze bardziej przerażającą. Jednak nawet w trudnych chwilach jest nadzieja. Trzeciej nocy gwiazdy znów zabłysną, pokazując, że najgorsze minęło. Następnego dnia słońce wzejdzie ponownie, przynosząc nową szansę, tak jak wiosna przychodzi po długiej zimie. Ten cykl ciemności i światła ma głębokie znaczenie. Pokazuje, że bez względu na to, jak trudne są wyzwania, zawsze istnieje możliwość nowego początku. Każdy nowy dzień to szansa na odnowienie i rozwój. W najtrudniejszych chwilach Bóg prosi swoich wybranych, aby byli czujni i modlili się, nie popełniając błędu uczniów w Ogrójcu, którzy zasnęli zamiast czuwać. Wybrani pozostaną przebudzeni, modląc się i zachowując swoją wiarę. Nawet jeśli chaos będzie panować, a zło się rozprzestrzeni, przesłanie Boga jest jasne. Zwycięstwo będzie należeć do sprawiedliwych. Nie będą odczuwać strachu, ponieważ w pełni ufają boskiej ochronie. Obietnica mówi, że wierni będą chronieni i zebrani, nawet pośród zniszczenia. To wezwanie do wzmocnienia wiary i uwierzenia, że pomimo wyzwań sprawiedliwość i prawda Boga zatriumfują. To zaproszenie do zaufania boskiemu planowi i pewności, że dobro zwycięży na końcu. Przesłanie zawiera również ważne ostrzeżenie. To nie jest pierwszy raz, kiedy Bóg nas ostrzega. Wielokrotnie dawano ludzkości szansę na zmianę, ale teraz czas dobiega końca. Nadszedł moment boskiej interwencji. Proroctwa spełniają się na naszych oczach i musimy być czujni. Czas na skruchę się kończy i konieczne jest zrozumienie powagi sytuacji. Zapowiedziane wydarzenia są coraz bliżej, a ci, którzy zignorują to ostrzeżenie, będą w wielkim niebezpieczeństwie. Poważność chwili wymaga szybkiego działania, ponieważ czas na zmianę tego, co nadchodzi, szybko się kończy. To, co dzieje się w Polsce w ostatnich latach, wyraźnie pokazuje utratę wartości moralnych i duchowych, przed którą tak często ostrzegał ojciec Pio. Narastający podział polityczny, społeczny i kulturowy powoduje konflikty i utrudnia jedność między ludźmi.
Te napięcia są coraz bardziej widoczne w dyskusjach na temat imigracji, polityki społecznej i roli religii w społeczeństwie. Wiele osób postrzega to jako znak, że oddalamy się od boskich nauk i stawiamy na rzeczy ulotne. Przesłanie jest proste. Musimy otworzyć oczy i przygotować się na przyszłość. Ignorowanie znaków i myślenie, że wszystko będzie dobrze, to błąd. Tylko ci, którzy są przygotowani emocjonalnie i duchowo, odnajdą pokój i ochronę. Media społecznościowe jeszcze bardziej pogłębiają te podziały, tworząc zamknięte grupy, w których odmienne poglądy są odrzucane lub atakowane. To środowisko konfliktu pokazuje, jak społeczeństwo oddala się od kluczowych wartości, takich jak szacunek, solidarność i jedność. Wraz ze wzrostem materializmu i zanikiem wiary wiele osób coraz bardziej skupia się na zarabianiu pieniędzy i zdobywaniu statusu, zapominając o duchowości i wartościach religijnych. Dążenie do bogactwa i sukcesu oddala ludzkość od prawdziwego związku z Bogiem, tworząc pustkę, którą można wypełnić jedynie wiarą. W ostatnich latach Polska doświadczyła dużych zmian w wartościach rodzinnych, tożsamości i sensie życia. Niektórzy uważają to za postęp, ale inni widzą w tym odejście od chrześcijańskich zasad, które od zawsze kształtowały społeczeństwo. Ta utrata wartości, w połączeniu ze wzrostem przemocy, budzi niepokój wielu ludzi. Przypadki brutalnych przestępstw i nietolerancji rosną, wywołując strach i niepewność. Brak szacunku dla życia ludzkiego pokazuje, jak bardzo oddaliliśmy się od boskich nauk. Dla tych, którzy wierzą w proroctwa Ojca Pio, te wydarzenia są sygnałami, że musimy powrócić do wiary. Oprócz problemów społecznych, klęski żywiołowe i kryzysy gospodarcze dotykające kraj są postrzegane jako ostrzeżenia od Boga. Silne burze, powodzie i trudności finansowe pokazują, że świat jest niezrównoważony, ponieważ ludzkość zaniedbuje swoją odpowiedzialność za dbanie o stworzenie i przestrzeganie boskich przykazań. Wszystkie te wydarzenia wskazują, że nadszedł czas na nawrócenie i powrót do Boga, zanim będzie za późno. Ojciec Pio zawsze uczył, że powinniśmy ufać Jezusowi Chrystusowi i podążać ścieżką prawości, póki jeszcze mamy czas. W obliczu tego wszystkiego pojawia się pytanie, co możemy zrobić? Odpowiedź jest jasna. Musimy umocnić naszą wiarę, szukać Boga i żyć zgodnie z wartościami duchowymi. Czas na działanie jest teraz, ponieważ nadchodzi zmiana, a tylko ci, którzy są duchowo przygotowani, odnajdą prawdziwy pokój i bezpieczeństwo.